Wilk miał wędrować ulicami Trzcianki. Mieszkańcy obawiają się takich gości. Wcześniej w mieście widziano już sarny czy dziki.
Ogólnie boję się takich dzikich zwierząt. Mogą coś zrobić człowiekowi.
Nie, nie boję się wilków. Oczywiście jakby były bliżej mnie, to na pewno bym się wystraszyła.
Boję się, tym bardziej, że mieszkam poza miastem.
Leśnicy uspokajają. Wilk w mieście to odosobniony przypadek. Zwierzęta nie stanowią zagrożenia. Czasem zdarza się tak, że dzikie zwierzęta szukają tutaj pożywienia, tym bardziej, że Trzciankę otaczają lasy.
Ludzie coraz częściej rozbudowują swoje gospodarstwa, swoje domy, firmy, zakłady coraz bliżej lasu, zajmując też właśnie terytoria, które wcześniej te zwierzęta zajmowały i przez to właśnie te zwierzęta coraz częściej pojawiają się w naszych miastach.
W okolicach Trzcianki żyje kilka wilków, nie są tutaj na stałe. Co jednak zrobić, gdy staniemy oko w oko ze zwierzem? Przede wszystkim zachowajmy spokój, wycofajmy się na bezpieczną odległość i obserwujmy.